Dzień dobry, kochani widzowie. Tutaj Joanna Wójcik z portalu Siewietv. Dzisiaj znajdujemy się w bardzo pięknym miejscu z cudownymi ludźmi. Jest to Powiatowe Centrum Kultury i Sportu. I właśnie tutaj w tych wnętrzach cudowne dziewczyny, wolontariuszki szykują szlachetne paczki, które tuż przed świętami dojadą do najbardziej potrzebujących ludzi. Mamy tutaj panią Madzię, cudowną dziewczynę. Pani Madziu, bardzo proszę powiedzieć coś na temat szlachetnej paczki, na całej akcji.
E, e, tak, przez e, kilka miesięcy wolontariusze odwiedzali rodziny, zgłoszone rodziny przez różne instytucje, przez osoby prywatne i podejmowali e, na podstawie rozmowy z rodziną decyzję o jej włączeniu lub też nie, na podstawie różnych kryteriów, które mamy określone e, przez e, stowarzyszenie. E, no i teraz ten weekend jest tak naprawdę tym wyjątkowym weekendem, gdzie po przygotowaniu opisów, wybraniu przez darczyńcę rodziny, te paczki trafiły tutaj do nas na magazyn i rozwoziliśmy je do rodzin.
Cudownie. Proszę powiedzieć, któryś rok już taka akcja Szlachetna Paczka trwa, prawda?
E, tak. E, akcja Szlachetnej Paczki to już teraz mamy dwudziestą trzecią edycję. E, w powiecie zduńskowolskim e, po, po pewnej przerwie już od trzech lat jest na bieżąco ta, ta jej kontynuacja, jest trzecia edycja po przerwie. No i razem w tym roku mogę powiedzieć, że odwiedziliśmy czterdzieści rodzin, z czego dwadzieścia siedem otrzymało pomoc, dotarła do nich szlachetna paczka, bo to były te rodziny, które zostały włączone przez wolontariuszy.
Właśnie miałam zapytać o liczby. Jak to, jak to statystycznie wychodzi i ile takich rodzin w powiecie jest potrzebujących, bo przypuszczam, że no, do dwudziestu siedmiu rodzin pomoc dotarła, ale potrzebujących jest na pewno więcej.
Tak. Tak, potrzebujących jest na pewno bardzo dużo. Mieliśmy tutaj czterdzieści zgłoszeń takich rodzin z różnych instytucji i dwadzieścia siedem tych rodzin zostało włączonych.
A Pani Madziu, może chciałaby Pani coś przekazać mieszkańcom Zduńskiej Woli
Tak, myślę, że zachęcam wszystkich do wzięcia udziału w następnych edycjach, do pomocy tym, którzy najbardziej tego potrzebują, bo dzięki temu możemy stać się częścią czegoś większego.
i czegoś lepszego, prawda?
Tak, tak.
Świetnie. Pani Madziu, pozwoli Pani, że tutaj no, portal Siewietv złoży najserdeczniejsze życzenia świąteczne dla Was, wielu dalszych sukcesów w pracy charytatywnej, w wolontariacie. A tak naprawdę to powinno być tak, obyście nie potrzebowały, nie musiały pomagać nikomu. No ale póki co jest to niemożliwe.
Ja ze swej strony dziękuję serdecznie za tak wielkie serca, za wkład pracy w tak cudowną akcję. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego, nie tylko od święta.
Dziękuję bardzo. To myślę, że przede wszystkim jest zasługa wolontariuszy, którzy tutaj siedzą i dzielnie odwiedzali rodziny przez y, o, ostatni czas, przez ostatnie miesiące. Myślę, że to wszystko dzięki nim te dzisiaj te cuda mogły się zadziać.
Tak, bo to zawsze grupa ludzi, prawda?
Tak.
Cały zespół, wspaniały team.
Tak. Myślę, że mamy tutaj najlepszy team w powiecie zduńskowolskim.
Gratulujemy. Dziękuję pięknie za wywiad.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Kochani widzowie, kłania się Joanna Wójcik z portalu telewizyjnego Siewie T V. Dziękuję.